Ta nadopiekuńczość w wykonaniu rodziców, tak jak powiedzieliśmy, ona jest wynikiem lęku rodziców i to jest lęk, który jest ich lękiem. I myślę, taką ważną prawdą, którą trzeba tu powiedzieć, to jest to, że ten lęk powinien być ich lękiem i rodzice powinni sobie z tym lękiem poradzić, a nie przekazywać go dzieciom, bo pewnie nieraz słyszałaś w gabinecie, a też w takich indywidualnych spotkaniach, rozmowach o takim lęku przekazywanym przez rodziców, o tym, na przykład ja rozmawiałem z jakimiś mężczyznami, oni mówili, żeby nie wychodzili na podwórko, mama mówiła, że jak wyjdą, to tam ktoś ich pobije, złamią nogę, coś im się wydarzy, więc lepiej, żeby zostali w domu. I w takim domu oni wyrastali, gdzie mieli takie poczucie i przekonanie, że świat szeroko rozumiany, to co na zewnątrz, że on jest zagrażający. Że jeżeli tam się wyjdę, tam będę miał jakieś relacje, to one mi generalnie zaszkodzą, mogą być niebezpieczne, więc lepiej być w domu, lepiej się tak gdzieś tam nie udzielać w tych relacjach takich koleżeńskich. I to buduje taką postawę takiego właśnie obawy, lęku, który nam towarzyszy i tak naprawdę nam bardzo mocno przeszkadza. I potem wnosimy go już jako dorośli ludzie w relację małżeńską.
Mhm.